Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Pozdrawiam bardzo serdecznie. Nasze dzisiejsze spotkanie chciałbym rozpocząć od cytatu Platona, bardzo ważnego zaraz na początku. Najważniejszy w każdym działaniu jest początek. Patrząc jednak na nasz współczesny świat, można odnieść wrażenie, że najważniejsze jest, by w ogóle cokolwiek zacząć, by zacząć jakikolwiek chaos, a potem niech się dzieje co chce. Bo żyjemy w epoce, w której każdy mikrofon i internet, rekordy bijące prędkości jak statki kosmiczne, to jest jedna strona medalu, ale chciałem powiedzieć, że z tą prędkością kosmiczną wiąże się jeszcze jeden aspekt, że właśnie te statki kosmiczne biją poziom prędkości, a dziś bzdury rozprzestrzeniają się właśnie w przestrzeni mediów, polityki, życia społecznego, kulturalnego z prędkością światła. Bzdury, które opływają glob szybciej niż zdążysz powiedzieć sprawdź ich źródło. I kiedy patrzymy tak na tą rzeczywistość zupełnie z boku, dostrzegamy jeszcze jedną niepokojącą rzecz. Skąd to wszystko się bierze? Oczywiście pierwsza sytuacja po wielu latach obecności tutaj na antenie Jasna Góra i w podcastach uświadamia nam, że żyjemy w trakcie marszu przez instytucje. Czyli żyjemy w takiej rzeczywistości, która rozmontowuje nam kulturę od środka. I dlatego musimy nauczyć się czytać rzeczywistość, rozumieć kulturę i przede wszystkim demaskować iluzje, które narzucają się nam, naszej rzeczywistości społecznej, kulturowej. Drodzy słuchacze, dziś rozmawiamy o jednym z największych wyzwań naszych czasów, o manipulacji, która skrywa się za pięknymi sloganami i kuszącymi hasłami. Dziś pod lupę bierzemy marsz przez instytucje. Strategię, która od dekad zmienia oblicze naszej kultury, naszej rodziny. Ostatnio nawet w Polsce widocznie już oblicze edukacji, a również i przede wszystkim sposobu myślenia człowieka. To temat, który oczywiście budzi emocje i dobrze, bo właśnie emocje są bronią w tej walce, którą musimy stoczyć o prawdę.
Więc kto jest na tym celowniku? Proszę Państwa, na celowniku jest przede wszystkim człowiek. Człowiek, który musi sobie uświadomić, że obecny kryzys, z którym mamy do czynienia, jest kryzysem totalnym. Kryzys państwa, kryzys rodziny, kryzys gospodarki, a nawet kryzys kultury. To nie jest jakiś zbór przypadkowych wydarzeń. To jest efekt fundamentalnego kryzysu człowieka, który pozwala sobą manipulować. No pozostaje pytanie, dlaczego? Bo kryzys duszy to kryzys całości i on dotyka naszych myśli, naszych emocji, naszych działań. I zauważmy, że współczesna antykultura uwielbia nazywać to postępem. Ale co to za postęp, który niszczy fundamenty społeczeństwa? I tutaj znów jest pewna postać, do której chciałbym wrócić, odwołać się. Rudi Dutschke i Marsz przez instytucje. On ukazał bardzo wyraźnie, jak rozmontować system składnie ułożony, funkcjonujący od 2000 lat od środka. Znacie tego człowieka? Rudi Dutschke, zwany powszechnie Czerwonym Rudim, to ikona niemieckiej nowej lewicy, która w latach 60. zaczęła realizować strategię wyznaczoną przez Antonia Gramsciego. Plan oczywiście był bardzo prosty. Nie chodzi o bezpośrednią walkę z tradycją, kulturą, religią, wiarą, katolicyzmem. Plan był prosty. Mamy inną drogę. Przeniknąć do każdej instytucji, do rodziny, poprzez uczelnię, aż po sądy. Cel? Rozmontować istniejący system od środka. Gramsci miał prostą, choć przerażająco skuteczną zasadę. Jak ona brzmiała? Powtarzaj swoje argumenty do znudzenia. Jeszcze raz to powiem. Powtarzaj swoje argumenty do znudzenia. Dlaczego? Powtarzanie jest jak kropla, która drąży skałę. Dutschke dorzucił do tego element prowokacji. Mówił o tym bardzo wyraźnie. Bez prowokacji nie będziemy w ogóle dostrzegani. Czy nie brzmi to znajomo? Czy dziś nie mamy do czynienia z tym samym schematem w mediach, w kulturze i debacie publicznej, gdzie wmawia się ludziom, że są zacofani, jeśli nie podążają za nową narracją? I wreszcie, jak podaje się te tezy antykultury już nie tylko poprzez przeniknięcie do wnętrza wielu instytucji, które demontują rodzinę jako fundament kultury. Właśnie ta antykultura to jest iluzja w pięknym opakowaniu.
Zauważmy, to jest to pytanie dla nas. Ile razy daliśmy się złapać na ładne opakowanie w markecie czy gdziekolwiek, moi drodzy, indziej? Ile razy było tak, że nabraliśmy się na pewien produkt? Zauważmy, antykultura oparta na neomarksistowskich ideałach działa dokładnie w ten sam sposób. Co robi? Sprzedaje nam kłamstwo, fałsz jako wolność, a chaos reklamuje jako postęp. Jej celem jest zbudowanie świata, w którym odpowiedzi na pytania są z góry już człowiekowi narzucone. Oni nie pytają, co myślisz. Oni sugerują, co ty powinieneś myśleć. No i oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, że bzdury rozprzestrzeniają się z prędkością światła, tak mówimy o tym, że bzdura rozpowszechniona z tym szybkim błyskiem światła, z prędkością światła, ma dziś niestety swoje 5 minut. Ale nie 5 minut sławy, tylko 5 minut absolutnej dominacji nad zdrowym rozsądkiem. Pozostaje pytanie, dlaczego tak się dzieje? Bo bzdura nie musi się tłumaczyć. Jest szybka, chwytliwa i, co najbardziej ważne, jest klikalna. A w świecie, gdzie króluje czytaj nagłówki, reszta to strata czasu. Nagłówki robią karierę na miarę gwiazd rock'n'rolla. Przykład? No proszę bardzo. Naukowcy odkryli, że jedzenie marchewek zwiększa szanse na lot na Marsa. Brzmi absurdalnie? Pewnie, ale dopóki nie wyjdzie dementi, wszyscy mamy nowe hobby, chrupanie marchewek. Prawda jest nudna, wymaga czasu i myślenia, a tego przecież nikt nie lubi. Kliknięcie lubię to jest szybsze, łatwiejsze i bardziej satysfakcjonujące.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
I wreszcie dochodzimy do istoty rzeczy, do Boga. Do Boga, którego my właściwie rozumiemy, ale współczesna antykultura skłania się ku innemu Bogowi.
Algorytmy to nowi bogowie współczesności. To one decydują o tym, co widzimy, co myślimy i o zgrozo, w co wierzymy. Czy Davila przewidział, że świat będzie kierowany przez bezduszny kod, który nagradza wszystko, co generuje kliknięcia? Pewnie nie, ale z pewnością rozpoznałby w tym kolejne wcielenie głupoty. Głupoty, która jest dziś demokratyczna jak nigdy wcześniej. Każdy może ją stworzyć, każdy może ją udostępnić, a algorytmy zrobią za niego resztę. No i oczywiście jest jeszcze jedna rzecz. Po co mamy weryfikować jakiekolwiek rzeczy zapisane, skoro wystarczy tylko kliknąć, przeczytać nagłówek? Sprawdzanie faktów to dziś rzecz passé. Po co weryfikować? Tylko jeśli trwa krócej niż 15 sekund, bo tyle wynosi nasz średni czas skupienia. W dzisiejszym świecie kliknięcie to nowe byłem tam, widziałem to, wiem wszystko. Kiedyś dowodem naprawdę była logika i argumenty. Dziś liczby lajków, liczby komentarzy. Jeśli milion ludzi wierzy w coś absurdalnego, to według współczesnej matematyki musi być to prawdą. A co na to mądrość? Leży sobie gdzieś cicho w kącie, jest staromodna, nie pasuje do szybkiego tempa. Prawda, jak zauważa Davila, nie jest nagrodą za zaufanie, lecz za wątpienie. Ale kto ma dziś czas, by wątpić? Kiedyś mądrość wymagała czasu, wysiłku książek. Dziś wymaga jednego – odwagi, by być niemodnym. Oczywiście rodzi się tutaj takie pytanie, żeby nie siać pesymizmu. Czy jest jeszcze jakaś nadzieja? Jest, ale jest więcej wymagań w tym kontekście skierowanych. W jakim kontekście? Ponieważ człowiek musi znaleźć w sobie takie pokłady, które wymuszą i przekonają go do tego, że musi myśleć, bo odwaga, bo nadzieja właśnie tego wymagają. Wymagają myślenia. Tego staroświeckiego procesu, który wymaga czasu, ciszy i refleksji. Jak twierdził wspomniany przeze mnie Davila, ten, kto odważy się myśleć, zawsze będzie w mniejszości. To jest prawdą. Ale czy naprawdę chcesz być w większości, która zachłystuje się kolejną bzdurą tylko dlatego, że ma kolorowy nagłówek? No i jest jeszcze jedna kluczowa rzecz. Kiedyś święty Jan Paweł II powiedział o tym, że kluczowym starciem dotyczącym człowieka i cywilizacji, kultury i tej, powiedzmy sobie, antykultury będzie spór o prawdę. To samo mówił papież Benedykt XVI.
Prawda istnieje, nawet jeśli jest cicha, niepopularna. Twoje zadanie: nie dać się porwać prędkości głupoty. To oczywiście również moje zadanie. Zamiast tego musimy zwolnić, przemyśleć, weryfikować wiele faktów, zamknąć przeglądarkę, wyłączyć telefon, wziąć głęboki oddech i zanurzyć się w treściach, na przykład w książkach, na przykład w jakiejś audiobooku, który udowodni nam to, że myślenie to nie jest trudna sztuka, jak przekonywał nas Kubuś Puchatek. Bo w świecie, gdzie bzdura wygrywa z prędkością światła, prawdziwym aktem odwagi jest dzisiaj myślenie. Więc zanim zaczniemy klikać w kolejny nagłówek, zatrzymajmy się. Zadajmy sobie pytanie, czy to ma sens? Jeżeli odpowiedź będzie brzmiała nie, to trzeba powiedzieć to również innym, bo myślenie to jedyna rzecz, która chroni nas przed byciem cieniem tego, kim naprawdę w rzeczywistości możemy być. I nie wierzmy we wszystko to, co nam podaje się w tej przestrzeni antykultury. Przypomnę tylko, że kiedy Platon z dumą ogłosił swoją definicję człowieka, cytuję, jako istoty żywej, dwunożnej i nieopierzonej, to Diogenes wyciął mu, bo nie znajduję innego terminu, numer nie z tej ziemi. Wszedł na scenę z obskubanym kogutem, niósł go pod pachą i triumfalnie powiedział: oto człowiek Platona. To wydarzenie sprzed wieków jest bardzo aktualne w dzisiejszym świecie. Może nawet bardziej aktualne niż mogłoby nam się wydawać. Dlaczego? Bo tak jak Platonowi wystarczyła jakaś powierzchowna definicja, by zdobyć na przykład poklask, bo powiedział, no rzeczywiście, no dwunożne stworzenie, które nie nosi upierzenia, a tutaj Diogenes, no, wystawił go, że tak powiem, do wiatru. Zauważmy. Bo tak jak Platonowi wystarczyła powierzchowna definicja, by zdobyć poklask, tak dzisiaj współczesne ideologie wyrosłe na gruncie marksizmu kulturowego wypełniają przestrzeń publiczną pustymi, chwytliwymi frazesami, które mają definiować nawet naszą tożsamość. I w czasach Diogenesa obskubany kogut był kpiną z błędnie postawionej definicji. Dziś oskubujemy człowieka z jego tożsamości, z jego godności, z jego prawdy o naturze, by wmówić mu, że jest zlepkiem przypadkowych zaimków i odczuć. Ideologie, które wyrosły na marksizmie kulturowym, przynoszą nam definicje, które równie dobrze można by wykuć na tablicach postmodernistycznej akademii. Człowiek jako płynna tożsamość, płeć jako konstrukcja społeczna, prawda jako opresyjna narracja. Wszystko to jest relatywne, wszystko to jest zmienne. Jakbyśmy wrócili w tym momencie poprzez internet do Akademii Platona i słuchali jego definicji o dwunożnej, nieopierzonej istocie, Tyle, że tym razem zamiast Diogenesa, który stawia opór, wokół nas krążą tłumy wiwatujące na cześć kolejnych ludzi, którzy dokonują dekonstrukcji prawdy. Wystarczy oskubać koguta z jego piór, a wszyscy zakrzykną: oto człowiek, oto postęp, postęp, który przepełniony jest frazesami o zaimkach i płynnej tożsamości człowieka. Czym różnią się dzisiejsze doświadczenia tożsamościowe rewolucyjne od tej anegdoty o oskubanym kogucie? Skalą, powagą, z jaką traktuje się te absurdy? Zauważmy, dziś nie liczy się logika, biologia, nie liczy się natura, nie liczy się obiektywna prawda, liczy się zaimek, poczucie chwili, złudne prawo do zmiany swojej istoty i to dzieje się na naszych oczach. Co tydzień, co miesiąc, co rok człowiek chce określać siebie nie tyle jako dwunożny, nieopierzony twór, ale jako neutralny, fluidowy, zdefiniowany przez emocje. A co z ludzką naturą? Tego właśnie wszystkiego będziemy uczyć się. To wszystko będziemy rozważać w naszych audycjach w roku 2025. I pamiętajmy, że prawda, choć czasem jest niewygodna, jest jedynym fundamentem, na którym można budować tożsamość, wolność, godność. Ona demaskuje manipulacje. Żadne zaimki, żadne slogany, ani żadne nowoczesne definicje nie są w stanie tego zmienić. Szacunek wszystkim dobrym ludziom i zapraszam na Artur Dąbrowski Info.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.